Przybliżasz swoją nowoczesną, zaszyfrowaną kartę dostępu do czytnika, aby wejść do swojego bezpiecznego biura lub apartamentowca. Ufasz temu systemowi. Ale co, jeśli te pięć centymetrów kabla za czytnikiem używa pięćdziesięcioletniej, niezaszyfrowanej technologii? To jest atak na protokół Wiegand. Lśniący, nowoczesny czytnik na ścianie to tylko fasada. Prawdziwa komunikacja odbywa się na przewodach wewnątrz ściany, łączących czytnik z centralą sterującą. To połączenie często używa protokołu Wiegand, starego, prostego standardu, który wysyła surowe dane karty jako serię impulsów elektrycznych. Jest całkowicie niezaszyfrowany. Atakujący, mając chwilowy fizyczny dostęp do ściany za czytnikiem, może po prostu wpiąć się w te przewody. Używając maleńkiego, ukrytego urządzenia, może nasłuchiwać i nagrywać surowe dane każdej przyłożonej karty. Teraz ma on idealną cyfrową kopię poświadczeń twojej karty. Może odtworzyć ten sygnał, aby otworzyć drzwi w dowolnym momencie lub użyć go do stworzenia sklonowanej karty. Ten atak nie łamie szyfrowania karty. Po prostu cierpliwie czeka, aż dane zostaną wysłane otwartym tekstem przez zapomniany, niezabezpieczony kanał. To prowadzi do fundamentalnego pytania, jaka jest wartość zaawansowanego technologicznie klucza, skoro kabel, z którym on rozmawia, jest otwartą księgą.